Elo widzowie. Yy... O, admin? Nie, pomocnik. Dobra. Nieważne. Jakoś nadprogramowo ten admin tu jest. Jakiś pomocnik. Widzowie, yy... kolejny odcineczek. Pójdziemy, idziemy sobie od razu na strefę. Jeszcze się repnę. O, gdzie mam fajerwerki? Dobra. Jeszcze sobie dokupię yy, stak fajerwereczek. Tak, dobra, dwa staki. Dobra, trzy nawet. Nie. Myślę, że wystarczy. No dobra. Yy, więc co? O, ja już mogę lecieć na strefę. Jeszcze sobie tu dam. No, dobra. Ja już mogę, widzowie, lecieć na strefę. Jeszcze sobie wołowinkę zjem. Siłki na razie nie, nie pijemy. No. W tym odcinku lecimy na całego z takim secikiem. Lecimy na całego chyba, tak mi się wydaje. No, lecimy sobie. No dobra. Że wklejamy się w każdego gracza. Nazywam to rano, w sensie nazywam to rano. Teraz jest dosyć rano, więc też mało osób będzie. Dosyć rano, dwa. Co? Kurde, co się dzieje? Aha, muszę sobie, wiecie no co, potkę na fajerka. Dobra, ukośnik sklep. Dobra. Odporność na ogień. Dobra. Mamy odporność na ogień, teraz się możemy już leciutko lać. Tak, tak leciutko, żeby... Kurde! Troszeczkę bije gościu. Ale jak sobie refikę zjemy, to dobrze. Widzowie, jutro subik i jutro live'ik. Jutro live'ik. Maksymalnie jutro live'ik, widzowie. Maksymalnie jutro live'ik. Kurde, ten ogień mi trochę przeszkadza. Hitnąłem? Ja X D. Yy, co mi się dzieje? Bileciki. Dobra, ja P D, bilecik, bileciki.
F trzy plus G. Nie, F trzy plus B. Hitboxy, dobra. Gdzie są bileciki? Bilecik. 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 Szuramy po ziemi. Oby ktoś kobłęba nie dał. Bilecik. Bilecik. Dobra, bilecik, bilecik. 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 Troszeczkę bije, troszeczkę bije, troszeczkę bije. Bilecik. Bilecik. Deseczki. Gdzieś nie bilecików, tylko słabo, słabo. Efekt? Kurde, nie podniosłem efektu. Coś inny podniósł. Bilecik. Tu nie ma bilecików. Bilecik. Dobra, easy. Easy trapik. Kto w ogóle można nazwać trap? O! Gdzie ja jestem? Kurde, ten... O. Ile? czterdzieści siedem bilecików? Kurde, kurde. A, półtora serduszka. A żeby był nada, to by na serce wygrał.
Kurde. Jak oni to szybko robią. Jakiś plugin. Bilecik. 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 Bilecik, bilecik. Bilecik, bilecik, bilecik. O, knok. Ile mam? A ile jeszcze wydarzenia? A, koniec za minutkę, to jeszcze sobie polatam. Bilecik, bilecik. Jakaś poteczka? Jaka? Siłka trzy minutki. Popieram, popieram. Bank. Co sobie zjem? Dobra. Jeszcze bileciki tu idą. A gdzie się daje bileciki? Tu zawsze były. Z siedemnaście sekund. X minus trzydzieści na... O, dobra, przegraliśmy. Tam było. Tu gdzieś. A ja nie widziałem nawet. Ja chłopacy. Spadam. A gdzie to było? Nie, dobra, idę. To już nie działa. Ej, nie, tych fajerwerek mi na stówę nie starczy. Skóra. O dużo tego. Bileciki. To bilecików teraz to się już nie opyla. Już mam trzydzieści trzy. Mordeczki, mordeczki, mordeczki. Spokojnie, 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 spokojnie. Spokojnie jak na wojnie. Dobra, umarłem. Widzowie. Umarłem.
Ha. Ale porobione. O, tu ktoś się bije. Opa, to się biją. Po co kogo bijecie? O, jakieś spowolnienie. O, jakieś duże. Dobra, już mogę. Nie, nie uderzę, nie walnąłem Tadzia. Spadam. Spadam, czekam. Syf, syf. Dobra. Syf. Dobra, widzowie, widzowie, widzowie. O, tu jakiś, jakiś tu chłop. Kolega, kolega. O, to ktoś się buguje, buguje. Ja chyba do kobłębików nie polecę. Nie polecę. czterdzieści bilecików. Okej, tu ktoś się bije. Hej. Hej. Aha. Tam trap jest jakiś. Mm, okej, okej. Cześć, siekierka, siekierka. Czekajcie. Wiecie, wiecie. Jakoś... O, hydra. Dzień dobry, dzień dobry. Uuu, fajerwerek nie mogę. A nie, już mogę. Co mamy? A, odłamek. Zabiliśmy gościa? Nie. Dwa, syf, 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 syf. O, idealnie siekierka. Kontrol Q, kontrol Q, kontrol Q, kontrol Q, kontrol Q, kontrol Q, kon... No i to sobie zostawię. No i świetne, widzowie. Święcie dobrze. Jeszcze pięćdziesiąt trzy sekundy.
Dobra. Marchewki. Szukam jakiejś hydry. Tam ktoś się bił? Czy dalej się ktoś bije? Półtora serduszka. To s... Dobra, to sobie rfika tylko zjem. To za chwilę mi za dwadzieścia cztery sekundy. Ja pidi. Ej, może bym jakoś zrobił. Lecimy znowu tam. O, tam chłopacy są. Haha, antylatos. Kurde, muszę sobie te poteczki dokupić. Miałem z nimi teama. To ktoś jest? No. Dobra. Bank, bank. Raz, dwa. Raz, dwie, raz. Co się stało? Jeden, dwa. Coś mi tak pusto, pusto. Sorry, że wa- do was nie gadam, ale nie ma co gadać. My byliśmy w teamie i tak jednym.
Jest ten knok to... Oni używają tego knoka teraz jak... Jak anarchiczny miecz na anarchii. <gasps> Nie. Tragedia. Easy, easy, easy. Piszę mu na... Nagrywam film na YouTube. Ja, <laughs> sorry, że z wami nie gadam, ale po prostu kolegów mam, kolegów mam, tak, tak? Ja się ich trochę boję, bo wiecie, to anarchia. Walnął mnie ktoś z nich.
Sorry, sorry, sorry widzowie, sorry widzowie, sorry widzowie, sorry widzowie. Sorry widzowie, sorry widzowie. Sorry widzowie. Sorry, że do, do was nie gadam. Ja złutnę. Jak, jak... Dobrze, wpychać go. No widzowie, ja jestem z, u nich w teamie. Ja wrócę, jak z nimi pogadam, okej? Okej, ja robię wycinkę. Widzowie, ja sobie już tam chwilę pograłem. Yy, w sensie tam z tymi chłopakami. Były sprzeczki, nie sprzeczki. Yy, no i co? Do jutra. Jutro live'ik. Jak wbijemy te pięćdziesiąt subów, widzowie, pamiętajcie. Jeszcze tu sobie hitboxy wyłączę, żeby było, że, że ja was tu patrzę na was. No, widzicie oczy, widzicie, widzicie, widzicie. No. Yy, no i co? Ja sobie tu jestem. Kończymy filmik ładnym ukłonem, ukłonem, ukłonem. No i co? Elo widzowie. Elo!